No, wychodzimy z S-Line'a.
A możesz powiedzieć, że o przepolerowali tak, że się cały wygląd... Ej, ja wezmę to, co?
No, weźmiesz to. Chodź, pokażemy samochody. Was to nie pokazuję, bo jesteście brzydcy. O, bardzo proszę.
Dziękuję.
Ale my idziemy po trochę inny samochód. O, właśnie. Moje. Dziękuję bardzo. No. Także pierwsze wrażenie zaraz będzie nagrywane. Właściciela na polerkę.
Dobry.
Dzień dobry. <laughs> No jest. Jak to się świeci.
Trochę się ten dach zmienił.
<laughs>
Kurde, gościu. No to tam.
Nie, no stary. <laughs>
Pan Paweł jest.
Jest pan Paweł?
Miał być pan Paweł, no.
No miał być.
No, taki miał być cel, no. Niestety nie udało mi się gdzieś zderzaka skompletować, nie? Jest ale...
No, ale to spokojnie.
To dałoby się wyciągnąć z tego więcej, gdyby tam więcej etapów doszło, no ale to już jest też dużo więcej pracy, nie?
Nie, no ale co ty gadasz, jak to...
No ale to, to też, to też nie, nie, nie robimy z niego nie wiadomo co, co nie? To nie ma być...
Powiem ci, że żal mi było, jeśli kiedy Bartek mi powiedział, że nie nakładamy tu powłoki, nie? Bo, bo jednak fajnie by było.
No to jak, jak będzie koniec, nie? Jak będzie ten zrobione wszystko, to można by nałożyć, nie?
No, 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 bo właśnie ja
Tyle, że wtedy też znowu trzeba będzie robić korektę pod tym, nie?
No to nie mam problemu jakby. Ja to chciałem właśnie go do tego sezonu przygotować, żeby jakoś wyglądał, no bo widziałeś co było na początku.
Widziałem, nawet mam zdjęcia.
No, tragedia była straszna, ale ja po prostu chciałem skompletować i zderzak przód tył pod kolor.
<laughs>
No, no i koniec, no. Mucha nie siada, proszę pana.
Dobra, słuchajcie, idziemy pokazać wam samochód, jak wygląda na zewnątrz. Yy, ten, <laughs> nie te dwa. E, ogólnie to zapraszamy tutaj. Yy, będzie kodzik rabatowy. Proszę bardzo. Tu jest logo, tu się wjeżdża, tam się wyjeżdża. E, no wygląda to kolosalnie, w sensie kolosalna jest różnica. Przede wszystkim tego dachu. Przede wszystkim dachu. No i maski, no słuchajcie, no jeszcze jest nałożony wosk, więc jest taki ładniejszy połysk. Ale no różnica jest kolosalna, no nie, no nawet nie ma co porównywać po prostu. Także zapraszamy, <clears throat> jest zniżeczka dwadzieścia procent. Przechodzimy do pewnego ważnego miejsca, dla ważnego przede wszystkim dla właściciela. I on opowie, co tu się, nie no nie powie, co tu się dzieje, ale dlaczego to tak zostało po korekcie, bo jest popękane. A co robimy, czego szukamy, dlaczego?
Wymieniamy, wymieniamy i bierzemy zderzaki w kolor.
Dokładnie.
Dokładką z przodu, a tył będziemy myśleć.
Tak, no słuchajcie, to, to o, to.
No właśnie, przede wszystkim to chciałem powiedzieć, ale już myślę, że wprowadzisz tutaj.
No ale ja się... <laughs> No nie, no to, to będzie trzeba usunąć. To jest na takiej belce, więc to będzie ucięte po prostu, ale będzie też nowy zderzak. W taki sposób będzie dokładka i z tyłu, i z przodu, żeby wydech w nią tutaj wchodził. Um, no, no ale to trzeba poszukać i tak dalej. Szukamy w kolor, szukamy w kolor przede wszystkim tylniego zderzaka. Jakbyście mieli, to piszcie, bo też czasami jest tak, że ludzie mają fajne rzeczy, albo wy kupujecie rzeczy od nas, to znaczy ja bym kupił to, ja bym kupił tamto, piszecie w komentarzach, można pisać na fanpage. No i z przodu, słuchajcie, to zostało, tego się nie da niestety zrobić. Tutaj ktoś był Picasso artystą i postanowił, że, znaczy teraz tej linii nie widać, bo się tak ładnie odbija, ale postanowił, że tak to będzie wyglądało. Wy tam mówiliście pod odcinkiem, że no tak, samochód cały jest w innym kolorze. Nie mieliśmy na to wpływu. <clears throat> My tego samochodu nie kupowaliśmy. E, a jak to się błyszczy? Chodź zobacz na filmiku, patrz. No jak to się błyszczy. <laughs> Zarąbiście, no. Także będzie jeszcze dużo zmian. Tu będzie znaczek Audi. Tak? Na grillu Kamei. Czy...
Nawet, nawet jutro będzie.
Właśnie, ale co? Bierzemy na razie grill od oryginału.
Tak, od tego przedlifta, co, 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 co mam, będzie malowany na czarno cały. No i będzie różnica.
Będzie kolosalna różnica.
Będzie różnica, będzie, będzie się prezentować.
No właśnie, no.
Będzie wszystko zmienione powoli, no nie można łyknąć całego auta na raz.
Dokładnie. No ale powoli dojdziemy, że tak powiem, do ładu i składu. A jeśli macie jakieś propozycje, to oczywiście od tego są komentarze.
Zapomniałem nagrać, więc teraz jak wyszliśmy, to tylko pokażę. Tu jest R S pięć, a tu jest zawór D V od eski. No ale to jest to samo, co, co jest w normalnym. Znaczy, no one się tam różnią, ale od pewnego roku są już te same. Także to jest zawór D V do A trzy, to jest R S pięć czekająca do spa na mniejszej feldze. A może na zimówce jakiejś? Tak, na zimówce? Dokładnie. No i w każdym razie, o, jest Audica. A tu jest zawór. I będzie zmieniany, bo ten jest fajny, fajnie robi ten. Fajny dźwięk robi. No ale niestety, nie o to chodzi. Jak robi twój zawór D V? No właśnie, no, ale tak nie powinien robić. Dobra, ach, proszę.
Robi, robi źle.
Zaglądamy do środka, a w środku czekają owiewki, oczywiście Heco. Ehm, no bo ciężko chyba znaleźć w ogóle inną markę, tym bardziej, że to jest polski producent. Tu mamy takie zabezpieczenia, żeby dopchać tę owiewkę, ale może być tu dosyć ciasno, bo tu ogólnie jest dosyć ciasno. Także samochód tak wygląda bez owiewek. To jest w sumie i wizualna, i taka praktyczna modyfikacja, dlatego że ze względu na nią można sobie fajnie uchylić okienko na przykład podczas deszczu. Co do lamp tutaj, bo też mówiliście wiele, to chyba będzie trzeba je doszczelnić, ale potem gdzieś w przyszłości myślimy jednak nad poliftami z czarnym wnętrzem, natomiast ogólnie no one się bardzo ładnie prezentują, tylko no mają też swoje minusy. Uwaga, jest efekt finalny. Po samym założeniu owiewki już bardzo dużo zmienia. No i to jest taka właśnie drobnostka i to mi się podoba, że można takie drobnostki zmienić w samochodzie i sprawić, że będzie wyglądał zupełnie inaczej. A Karol robi drugą stronę. Co robisz? Powiedz.
Umyłem sobie tutaj, yy, tylko nie K dwa, bo...
No.
K jeden.
<laughs> K jeden, no, benzyną. E, no i co, mamy drugą owiewkę.
Tylko tu mnie korci, żeby ten też syf umyć tak sobie, ale...
A chcesz to myję, co ci tylko...
A nie, bo tu...
Pan Paweł?
No.
A, to nic nie dało, dobra. Nakładamy drugą i zrobione. Znajdujemy się obecnie w piwnicy siłowni. E, będą nam towarzyszyć ciężarki. Lakier do zderzaków marki Ball. Oprócz tego mamy benzynę ekstrakcyjną, no fajnie, że w sprayu, bo do niektórych tutaj dojdzie zakamarków, a też przyda się i tak, żeby użyć papieru oczywiście, który mamy tu. I nie będziemy tutaj żadnej farby zdejmować, dlatego że ten lakier, jak sobie położymy na ten chrom, to będzie taki fajnie satynowy, będzie miał takie ciekawe wykończenie. Więc co, no bierzemy grill, mamy też, o, taki tutaj, taką tekturę. Mamy również w koła do Audi, jakbyście chcieli, i dojazdówkę, czy zapasówkę właściwie, bo dojazdówka to była mniejsza. No i co? Bierzemy grill i malujemy na czarno. Oryginalny grill od Audi, taki jaki był w samochodzie seryjnie. Najpierw sprawdzimy, czy to w ogóle psika, nie? No, pan Paweł. Dobra, no to co? Z takiej odległości już z dwudziestu centymetrów.
Nie, nie jestem profesjonalnym tym lakiernikiem.
Nie pomaluję wam, nie, nie pomaluję wam samochodu.
Jeszcze. Dobra, myślę, że na razie na pierwszą warstwę tyle starczy. Niech sobie wsiądzie. Tutaj go jeszcze troszeczkę od dołu. I co? I chwilę trzeba poczekać i zaraz nałożymy kolejne dwie, bo z tej, a z tej strony od góry jeszcze. No tak. Mamy. Dobra. Dobra, słuchajcie, grill sobie schnie. Jest pierwsza warstwa położona. Wiadomo, że ona jeszcze nie jest taka dokładniutka, ale o to chodziło, żeby było takie satynowe wykończenie, dlatego na tym właśnie chromie kładziemy ten lakier. I zobaczycie, jak to będzie wyglądało już pod koniec. Natomiast no, on jeszcze nie jest położony dokładnie, to jest na razie tylko taka warstwa, jakby to powiedzieć, taka wstępna warstwa. No myślałem, że tak będzie dobrze i zobaczymy, jak to będzie wyglądało pod koniec. Co robisz?
Już wam pokazuję, już wam pokazuję.
Dołączę ci.
Nie, y, to jest... Y, uczymy się mechaniki pan, y, ten, grillowej.
Tak. Mechanika? Grillowy, dobra.
Chwilka, tylko nie wiem gdzie. Cal- calendar.
Dobra.
Join.
Join.
O! K M, jakbyście nie wiedzieli.
No to i tak nie widać kto, no nie?
No to widać, że Kasper Melchior i potem jeszcze B powinno być.
<laughs> Ale szybko przekminę, ja tak próbowałem, ale nie, mówię, nie znajdę tego. No dochodź, dochodź do tych zajęć, dochodź, dołączaj.
Do okna, bo tutaj zasięgu nie ma w tej piwniczy, piwniczce.
Ta piwniczce właśnie.
Jakby było pięć G.
Jest, jest, jest. O i tam te imiona musimy, nie możemy pokazywać.
Aha, nie ma, a nie, jest, ale imiona można pokazać.
<laughs> A imiona można w sumie, dobra.
Nie ma tutaj tego. Ale sprawdzimy tylko czat jeszcze.
Mateusz K.
Start.
Dobra, no to lecimy, słuchajcie.
No to też wystartujmy z odcinkiem.
Tak, właśnie. Bardzo ładnie wygląda już po pierwszej warstwie. Ej, zajebiście wygląda po pierwszej warstwie. No i jest już tak prawie cały wyschnięty. Tu w jednym... Ej, wleciałby normalnie ten puszek taki, leciał prosto na grill.
Tak? No dlatego mówiłem, żeby zamknąć to okno.
Tak, ten z lata. No to zamknij okno, ale i tak zaraz będzie trzeba otworzyć.
Zamknąć to okno. O, jakiś komar wleciał, może być pies.
Dobra, ej, ale zarąbiście. Dobra, no to co? Bierzemy po prostu teraz drugą warstwę. Ja maluję, Karol nagrywa, chodź. A to będzie Karol malował i Karol będzie nagrywał.
Który, który Karol? Który Karol?
A ten sam.
Ten, co ma gorsze zdolności do nagrywania.
Dobra. Lecimy od góry, nie?
No to od góry, panie profesorze, nam nagrywać.
Dobra. Chyba powinno być w porządku. No, zobaczymy jak wyschnie. Trzecia warstwa jeszcze poleci i powinno wystarczyć, bo no sam, sam grill to nie jest jakiś tutaj wiadomo, nie będzie tu filozofii, nie będzie piętnastu warstw. No ale trzy powinny starczyć. No i już nie będzie żadnego innego wykończenia, tylko taki zostanie. Dobra, ostatnia warstwa tą nadgarstkową techniką, czyli wiecie o co chodzi. E, tego nie nagrywaliśmy, no bo po co? Sprawdziliśmy, bo chcieliśmy, żeby bardzo ładnie siadło na chromie. Teraz przybliżę. A to może zrobię inaczej. O, pokażę tak. No i myślę, że siądzie. Myślę, że siądzie, e, wyschnie i możemy zamontować już na autku. Ogólnie zdjęliśmy osłonę, bo chodzą słuchy, że one się lubią zapalić yy, i to nie chodzi o zapał do jazdy. Sprawdźmy, yy, o, sprawdźmy ile jest oleju.
Chodzi o wadę fabryczną aut.
A bo to jest ten taki bagnet czarny, jak ja tego nie lubię, że i to, na nim to praktycznie i tak nie widać.
No.
Ale dobra, zobaczymy.
Tylko my y, tutaj y, mamy budżet finansowy i musimy używać y, tak.
No właśnie, nieprofesjonalnych ścierek do wycierania. Tą półeczkę zaraz sobie zdemontujemy, może tą też, bo w sumie... Nie, tą możemy zostawić, bo tutaj są te kable ładnie e, zatrzymane.
Zostało.
Dobra, wkładaj.
Nie no, nic nie może zostać.
Cyk.
Uwaga, na żywo.
No kurde, pan Paweł, pan Paweł.
Pan Paweł, tak jest.
Zostaw tutaj już elegancko. No i co? I demontujemy tę półeczkę, bo nie będzie osłony tak czy siak. Troszkę tu będzie brudno, ale i tak za czysto tutaj nie jest. Kapało do środka też nie będzie, mamy nadzieję. No to mam nadzieję też, że mnie nie zagłuszył ten samochód przejeżdżający. Także kontynuujemy zabawę.
Agu, agu.
Bez zderzaka. A G U, no. Dobra, słuchajcie, autko stoi bez zderzaka, grill już nałożony. Wygląda, no o niebo lepiej niż tamten Kamej, przynajmniej do tego samochodu. Myśleliśmy, żeby nałożyć znaczek na Kameja, ale postanowiliśmy, że jednak wykorzystamy stary i no myślę, że będziemy, znaczy, że będzie zadowolony, co? No, to nakładamy. Także przypominam, że na hasło Pan tutaj macie dwadzieścia procent zniżki na wszystkie rzeczy związane z tym, co w samochodzie na zewnątrz i dziesięć procent na pranie i tak dalej, rzeczy związane ze środkiem. W takim oto pięknym otoczeniu, które widzieliście już kiedyś w sytuacji odcinka z Peugeot, zaczynamy kończyć odcinek. No i teraz ja sobie przybliżę do jedynki. Pyk. No. I tak już zostanie. Na samochód wyostrzymy, zaraz ringi się wyłączy, na razie niech są włączone. Podejdziemy do samochodu i pokażemy dzisiejsze zmiany w finalnej wersji, że tak powiem. Zejdziemy sobie w dół, samochód wygląda tak i wreszcie ma normalny grill. Ten grill jeszcze dzisiaj był malowany, słuchajcie. On był malowany dzisiaj z rana i zobaczcie, znaczy z rana, no nie z rana, bo jeszcze po południu był psikany, ale taką mamy zarąbistą farbę, że tak szybko schnie, że no po prostu jeszcze dzisiaj zdążyliśmy go zamontować i umyć samochód i nic się nie dzieje, nie schodzi farba, co nie?
No właśnie.
Bardzo szybko, co?
Bardzo szybko, bardzo szybko. Także tak wygląda ten grill i sam samochód prezentuje się już o wiele lepiej i wiemy, że nie każdemu do gustu przypadają ringi, natomiast no nie mówimy, nie wykluczamy, że w przyszłości ten samochód możliwe, że będzie miał polifty z czarnym środkiem, tak?
Pamiętajmy też, że mały jest wybór w przedliftowych lampach, tak?
Tak, ciężko kupić coś ładniejszego, no nie? Albo kupimy do przedlifta to, albo kupimy polifty i musimy ciąć yy, błotnik. Nie ma innej opcji. No nie ma takich, znaczy jeszcze są te dwustronne, znaczy dwuczęściowe z ringami, ale...
Tak, ale to już po prostu nie wchodzi w te koszty takie i bawić się w wygląd teraz.
Dokładnie.
Robimy coś, a raczej już będzie coś robione.
No właśnie, słuchajcie. Sam samochód, sam samochód, jak to pięknie wygląda, <laughs> nie, nie mogę się na to napatrzeć.
Ale co?
Sam samochód, jak widzicie, nie ma jeszcze zmienionego przedniego zderzaka, ani tylniego, ale mamy owiewki, no nie? Owiewki zostały dzisiaj nałożone. Prezentują się w ten sposób, zaraz pokażę drugą. E, tylni zderzak gdzieś tam znaleźliśmy, ale na razie właściciel chciałby zainwestować w mechanikę i też y, zmiany po tej mechanice i przed nią e, jakieś porównanie Wam pokażemy. Także na razie auto wygląda też tak z tyłu, e, coś z wydechem już było robione, bardzo możliwe, że tu jest downpipe, e, ale to by trzeba było od spodu tam spojrzeć. Mi się wydaje, że jest, no ale tam nie jestem jakimś ogromnym znawcą, jeśli chodzi o układ wydechowy e, i jeszcze nigdy nie miałem auta z turbo. Skoro przy tyle jesteśmy, to zobaczcie, no sam samochód był tu polerowany i tak dalej, ale zostało to, no nie, nie, zostało to.
Co chcesz? Pokażmy widzom.
O, dobra, pokaż, pokaż. No elegancko, nówka sztuka. Słuchajcie, żeby ten hak usunąć, nie da się go odkręcić, w ogóle nie da się go odkręcić, ale i tak jakby się go odkręciło, to zostaje tutaj taka, taka rurka, nie wiem, czy to będzie widać tutaj od spodu. I dlatego on zostanie ucięty. No mogliśmy to zrobić w sumie przed końcem odcinka, ale no nie było, <laughs> nie było czasu i nie wiemy, czy ktoś to zrobi tak bezinwazyjnie, a sami no chcemy to zrobić tak, żeby było dobrze, więc albo zmienimy pas i usuniemy cały hak, albo po prostu w samochodzie zostanie ucięte.
Nie było dzisiaj czasu. Nie było
I teraz podejdziemy sobie do drugiej tej, no, owiewki. Zobaczymy ją tutaj z przodu. Dobrze, że nie wieje tym razem. Także jest owiewka nowiutka zamontowana. To jestem ja, odbija się mój czajnik. No i co? Tak prezentuje się samochód. Co do większej ilości zmian, no to się nic takiego nie zdarzyło, ale <laughs> znaczy, zobaczcie tę maskę i zobaczcie ten dach. Dalej samochód jest przecież po woskowaniu i tak dalej, po polerowaniu i myślę, że to dosyć mocno widać. Także z tym oto obrazem Was pozostawię, a co więcej dowiecie się wkrótce.